Ta cena 10 groszy obowiązuje od 2 do 31 maja w tym sklepie. Na pewno nie tylko w tym. Proszę sprawdzić w swoich okolicach.
Butelkomaty są już dostępne we wszystkich sklepach Lidl w Polsce. Tu jest regulamin tej akcji. No niestety nie potrafię, że tak powiem, znaleźć regulaminu, który by zawierał informację o promocji od 2 maja. Dlatego <laughs> pokazuję tylko ten regulamin i dlatego nie mogę zagwarantować, że w każdym sklepie jest ta akcja, czyli że w każdym sklepie stawka rośnie do 10 groszy. Jeżeli ktoś taką informację by znalazł, no to proszę o informację. Niemniej jednak, jeżeli ktoś wybiera się z jakąś większą liczbą butelek czy puszek do automatu w Lidlu jutro, czyli 30 kwietnia, to polecam jednak poczekać do maja, bo spora szansa, że będzie można, że tak powiem, zainkasować dwa razy więcej. Dziękuję za uwagę.